Cześć, witam was bardzo serdecznie, tu SuperRex tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i zapraszam was na pierwszy odcinek z serii Skoki Narciarskie, o, taką nazwę. Bo nie chce mi się nazwy wpisywać. No, to bierzemy karierę. Ja już jestem, więc nazywam się tak, no tak jak <laughs> jakoś się tak musiałem nazwać. Dobra, więc teraz trening. Jak mogę? Ha, mogę. No mogę. No. Co najmniej czterdzieści sześć punktów muszę zdobyć. A, rozumiem. Dobra. Będzie trzeba później. No. Zmieniam na... No i to będę nadal ja oczywiście. Wiadomo. Uuu, słabe warunki pogodowe, dobra. Chyba myszką wszystko robiło, no. Jestem w... Byłem w tym dobry jak... z rok temu. O kurcze, wow. Ale jepnąłem się. <laughs> Ale zleciałem. Tak trochę brakowało do, do przejścia tych. <laughs> Tak maleńko. Szkoda. No cóż, smar. Mistrz smarowania. A, muszę ustawić mistrza. Nie, wezmę jakiegoś droższego. Bo nie, wezmę to najtańszego. Potwierdź. Albo... Może... O, to tak będzie łatwiej. Dobra. No, no to bierzemy konkurs. Teraz. Ech, co to? A, to mogłem nawet. Nie podniosłem. Wow, coraz lepszy jestem. Tu nie, jak widzicie, trzeci amatora już przeszedłem. Znaczy byłem, tym jest chyba trochę gorzej, ale tak to to.
Zakopane lies in the heart of a beautiful mountain range. I'm sure that not only fans of the British team will be happy to hear that my co-commentator today is Colin Phillips.
O, no to przejdziemy do mnie. Uuu. Wezmę, mam trzecią pozycję, jak widać.
Next time I'll be competing again, that's for sure.
We all hope that, and we keep our fingers crossed for you.
Przepraszam, jak mnie nie będzie dobrze słychać.
This pool of high-caliber athletes is proof enough that the forty-nine Games tournament has been widely accepted.
Ale no niestety.
That's not what I would call a proper landing.
Kuchde, no.
I think the judges won't approve of that.
Znowu mi się nie udało.
Yeah, looked pretty rough, that.
Aj, nie udało mi się tyle, ile chciałem, ale dobrze i tak, i tak.
Let's have a...
Więc jestem na drugim miejscu. A, to dobrze. Z kim ja? Uuu, ponad pięćdziesiąt dwa. Ale to łatwo zdobyć.
Zakopane, that's the place where Martin Schmidt, Sven Hannawald, and Adam Małysz once dueled it out spectacularly.
Więc lecimy kolejny raz.
Yeah, who could ever forget that, Mark?
So why was it that he didn't take off properly, Colin?
Za mocno.
Actually, his speed was perfect. He manages to end his flight, but not without a slight mistake.
Aj. Nie powiodło mi się, chyba będę miał mało punktów.
Yes, it's always a bit of bad luck if you can't do a proper landing and have to correct yourself that way to avoid a fall.
A, dobrze. pięćdziesiąt sześć, no to dobrze nawet.
That is a real nuisance.
Ale słabo ogólnie. Ogólnie mówiąc słabiutko.
I think this
Dobra. No słabo. Siódme miejsce. Kurczę no. Teraz muszę setkę zdobyć, żeby być
visibility is poor now because of the heavy snowfall.
Well, Mark, this is real hell for a skier.
dobrym.
He'll be half blind on his takeoff.
To jest trudniejsze, jak wiadomo, ale no.
Ah, textbook takeoff. Best conditions for a very, very long jump.
Perfekcyjnie.
Did you see that, ladies and gentlemen?
Nie, <laughs> gdybym tylko dobrze wylądował, już bym przeszedł, ale też dobrze.
He's lucky not to fall, but he'll get some point deductions, that's for sure.
osiemdziesiąt, ale nie, ale będę miał słabiej. Chyba spadnę na czwarte miejsce w, w tabeli ligowej.
Now we...
Uuu, słabiej.
Ladies and gentlemen, here are the...
Na jedenastym miejscu jestem w tym. Ja nie mogę, spadłem przez to. Więc... Więc trening, dodatkowy trening bierzemy. A, o nie, nie chce mi się tak mało. No nie, nie chcę aż tak. Ale dobra. Ech, zobaczymy, która godzina. dwadzieścia po. O kurczę. Ale się jebnąłem. Eee, ale... Nie wiem, czy dobrze. Uuu. No, no to teraz smarujemy. Tak. No i konkurs. Ło, jak kurczę, no, a ja spadłem na ostatnim pozycji dobrej.
Has anybody seen my notes?
Ten sezon będzie zaliczany chyba do nieudanych.
As you certainly know, there are also ski flying competitions in Oberstdorf.
O, jednak jestem.
What's the difference between a normal ski jump and one for ski flying, Colin?
Ale słabo będzie.
Well, that's a quiz question, eh? Well, the one for ski flying has a K-point of at least one hundred and forty-five meters, for which...
Ale tam chyba była śnieżyca, więc gorzej było.
You get a hundred twenty distance point. He didn't fall, at least.
Aj, za późno chyba.
Yes, of course, Mark. In such a case, the judges are forced to deduct some points, so he's certainly not in for a decent style score.
Ale i tak dobrze chyba. No dobrze, dobrze.
Oh.
I have Colin Phillips with me, an institution in British ski jumping, if I may say so.
Well, let's not exaggerate. It's a very...
The R T L Mixed Cup presents the best skiers of the season, so we can expect some really good performances today.
Ojejku, jakoś przeszedłem. Ale trudno będzie, jak wi- z tego co widzę.
This is a crunch day for him today. His recent performances have been unconvincing.
Chyba że jestem na zawodowcu, to jeszcze gorzej.
Yeah, to say the least.
Ah, so mini crisis or no mini crisis, it's time for him to pull himself together. Otherwise, he won't end up with a place. What is he doing there?
O nie, dawno nie lądowałem dobrze,
That won't make a good score. What do you think, Colin?
Well, that's true, I'm afraid.
więc...
But he didn't have any choice.
Tym razem też się nie udało.
If he hadn't propped himself up, he would probably have fallen.
Jeju, ale i tak lepiej niż ostatnio.
So he chose the lesser of the two evils.
No.
<laughs> Kamil, bądź ojcem moich dzieci.
I suppose we can...
Takie teksty mnie dobijają. Zakwalifikowałem się, jest, zakwalifikowałem się.
I think we've seen some nice and what's more, long jumps.
Kur, trzeba ponad setkę tego mieć, ja nie mogę.
In Oberstdorf, you can find mountains and pistes everywhere, but today, the ski jump is the focus of our attention.
To będzie słabiutko dzięki temu.
That's right.
That was a perfect takeoff.
Absolutely, Mark. To find the precise point for take.
He manages to end his flight, but not without a slight mistake.
Źle. Aj.
Yes, it's always a bit of bad luck if you can't do a proper landing and have to correct yourself that way to avoid a fall.
Słabo, ale i tak sto dziesięć, ale bardzo słabo.
That is a real nuisance.
Ale jak widać, zobaczymy, na którym miejscu będę.
Thanks to tech.
I co, nie spa-, znaczy nie jestem taki słaby znowu.
Let's have a look at the overall ranking after this fascinating competition.
Ale i tak już skończyło się i...
Yes. The winners' fans are cheering.
Słabo, no ale nie aż tak. Nie pamiętam już, czy wspominałem, że będę teraz Rexusem, ale jak wiadomo będę. Jeszcze zobaczmy terminy wyjazdu. Teraz będzie puchar znowu. A, ostatni. A nie, drugi, sorki, przepraszam. Później będzie... A, puchar amatorów? Nie wiem, w końcu gdzie, w którym jestem. Dobra, ostatni raz. Dobra, co najmniej pięćdziesiąt dziewięć. Dobra, no to zaczynamy. Krucho. Jak widzicie, fajna skocznia. Nie wiem, ile ten odcinek trwa, ale nie tak długo. No nie, znowu za późno. Chyba nie będę jednak tej gry nagrywał, ale fajnie. Że chociaż to. No ale przynajmniej mam więcej. Znaczy mam więcej niż trzeba, wiadomo. Uff. E.
A, bo to na początku już trzeba mieć tyle. A tutaj sobie wezmę na to, mi się to bardziej przyda od tamtego. No to bierzemy ostatni konkurs. Dobrze. Może jeszcze mi się coś uda nagrać.
In Kuusamo, there's only one. Colin Phillips, ladies and gentlemen, is one of the big names in British ski jumping. It's a great pleasure for me to have him here today. How are you doing, Colin?
I'm fine, Mark. Seeing all that bustle around, I'd really like to go up there and jump myself. But this time I'll leave it to the other skiers.
And this is another event in the R T L Mixed Cup. What is he doing there? That will make a good score. What do you think, Colin?
Dobrze, nawet dobrze wylądowałem, ale i tak nie za dobrze.
Well, that's true, I'm afraid. But he didn't have any choice. If he hadn't propped himself up, he would probably have fallen.
Więc, ale i tak spróbujemy przynajmniej wygrać.
So he chose the lesser of the two evils.
Let's have a look.
I tak jestem najlepszy. Uff. Dobra, teraz trzeba o wiele więcej skoczyć.
I can't quite see who's up there.
Więc to już jest, są, jest ostatni konkurs w tym
Is it Adam Małysz?
Mm-mm.
odcinku. Może nagram więcej, może nie.
No, but it is a Polish skier who's preparing for the start.
Zobaczymy.
That looks as if he had never done anything else in his life than taken off. Great timing. Did you see that, ladies and gentlemen?
Kurczę, no nie umiem lądować.
He's lucky not to fall, but he'll get some point deductions, that's for sure.
Nie pamiętam, jak się już dobrze lądowało.
Let's have... We separate.
A i tak jest dobrze. Dobra. Wystarczy, że osiemdziesiąt wezmę i tym razem mi będzie dobrze.
He's one of the outstanding jumpers this season, and he's rightly at the top. His form peaks at the right moment. Many of his colleagues could still learn from him. He's a pro, absolutely concentrated in training and competition, the winning type. Oh, he gathered some souvenirs of this competition there on landing.
Shit, zapomniałem, jak to się robi.
I suppose some bruises and maybe some slight contusions. Well, if you fall when you land, you can kiss.
Eee. Przynajmniej nie będę ostatni, no. Dobra, przyszedłem na piąte miejsce. No to tyle. Do następnego odcinku. Żegna się z wami Super Rex tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale jego nazwa to wiadomo. Będzie Rexus. No to cześć.